Rozdział 6. Nefi pragnie przekonać ludzi, aby przystąpili do Boga Abrahama i zostali zbawieni. Ja, Nefi, nie podaję rodowodu moich rodziców w tej części kroniki, ani też nigdzie później na płytach, na których piszę. Jest on w kronice spisanej przez mojego ojca, dlatego nie zapisałem go tutaj. Wystarczy, jak powiem, że jesteśmy potomkami Józefa. I nie jest dla mnie ważne podanie w pełni wszystkiego o moim ojcu, ponieważ nie można tego zmieścić w tych płytach, a chcę mieć miejsce, by pisać o tym, co odnosi się do Boga. Albowiem moim jedynym celem jest przekonanie ludzi, aby przystąpili do Boga Abrahama, Izaaka i Jakuba i zostali zbawieni. Dlatego nie piszę tego, co jest miłe światu, lecz co miłe Bogu i tym, którzy nie należą do świata. I nakażę moim potomkom, aby nie zapisywali na tych płytach tego, co nie ma wartości dla ludzi. Rozdział 7. Synowie Lehiego powracają do Jerozolimy i przekonują Ismaela i jego rodzinę do przyłączenia się do nich. Laman i inni buntują się. Nefi nakłania swych braci do wiary w Pana, ale wiążą go i zamierzają odebrać mu życie. Nefi jest uwolniony mocą swej wiary. Jego bracia proszą o przebaczenie. Lehi i Saria składają Panu ofiarę i całopalenia. Pragnę, abyście wiedzieli, że gdy mój ojciec Lehi skończył prorokować o swoim potomstwie, Pan ponownie do niego przemówił i powiedział mu, że nie jest wskazane, aby Lehi zabrał na pustynię tylko swoją rodzinę, ale że jego synowie powinni się ożenić, by mogli wychowywać potomków dla Pana i ziemi obiecanej. I Pan nakazał mu, abym ja, Nefi, i moi bracia ponownie powrócili do Jerozolimy i sprowadzili Ismaela wraz z rodziną na pustynię. I ja, Nefi, ponownie udałem się z moimi braćmi przez pustynię do Jerozolimy. I stało się, że gdy przybyliśmy do domu Ismaela i zyskaliśmy jego przychylność, przekazaliśmy mu słowa Pana. I Pan zmiękczył serce Ismaela, a także jego rodziny, że podjęli z nami wędrówkę na pustynię, do namiotu naszego ojca. I stało się, że gdy wędrowaliśmy przez pustynię, Laman i Lamuel, dwie córki Ismaela, i ich rodziny powstali przeciwko nam. To jest przeciwko mnie, Nefiemu, Samowi ich ojcu, Ismaelowi jego żonie i trzem pozostałym córkom. I powstając przeciwko nam, chcieli powrócić do Jerozolimy. A ja, Nefaj, bolejąc nad ich zawziętością, powiedziałem do Lamana i Lemuela: jak to się dzieje, że będąc moimi starszymi braćmi, macie tak twarde serca i jesteście tak zaślepieni, że trzeba, abym ja, wasz młodszy brat, napomniał was i dawał wam przykład? Dlaczego nie jesteście posłuszni słowu Pana? Czy nie pamiętacie, że widzieliście anioła Pana? Czy możecie zapomnieć, jak wielkich rzeczy dokonał dla nas Pan, wybawiając nas z rąk Labana i umożliwiając nam zdobycie kronik Żydów? Jak to się stało, że zapomnieliście, że Pan może wszystko uczynić dla ludzi według swej woli, jeśli będą mieli wiarę w Niego? Bądźmy Mu więc wierni. I jeśli będziemy Mu wierni, dana nam będzie ziemia obiecana. I kiedyś w przyszłości przekonacie się, że spełni się słowo Pana o zagładzie Jerozolimy. Albowiem wszystko, co Pan powiedział o zagładzie Jerozolimy, musi się spełnić. Oto duch Pan wkrótce ich zupełnie opuści, gdyż wzgardzili prorokami i wtrącili Jeremiasza do więzienia i chcieli zabić mojego ojca, że musiał opuścić kraj. Mówię wam, że jeśli wrócicie do Jerozolimy, wy także zginiecie. Teraz, jeśli chcecie, idźcie do Jerozolimy, ale zapamiętajcie moje słowa, że jeśli tam wrócicie, wy także zginiecie, bowiem duch Pana tak nakazuje mi mówić. I gdy ja, Nefaj, powiedziałem te słowa moim braciom, rozgniewali się na mnie i stało się, że w gniewie mnie pojmali i związali sznurami, bo chcieli odebrać mi życie, pozostawiając mnie na pustyni na pożarcie dzikim zwierzętom. I stało się, że modliłem się do Pana: o Panie, według mej wiary w Ciebie wybaw mnie z rąk moich braci, dając mi siłę, abym mógł rozerwać sznury, którymi jestem związany. I gdy wypowiedziałem te słowa, oto rozluźniły się więzy krępujące moje ręce i stopy, że stanąłem przed moimi braćmi i ponownie do nich przemówiłem. I stało się, że ponownie się na mnie rozgniewali i chcieli mnie pojmać, ale jedna z córek Ismaela A także jej matka i jeden z synów Ismaela wstawili się za mną do moich braci, że zmiękczyli ich serca i moi bracia przestali nastawać na moje życie. I stało się, że żałowali swego złego postępowania, a nawet ukorzyli się przede mną i prosili mnie, abym przebaczył im ich postępowanie wobec mnie. I stało się, że szczerze im wszystko przebaczyłem i namawiałem ich, aby modlili się do Pana swego Boga o przebaczenie. Tak też uczynili i gdy skończyli modlić się do Pana, wyruszyliśmy w dalszą wędrówkę do namiotu naszego ojca. I stało się, że przybyliśmy do namiotu naszego ojca i gdy ja, moi bracia i wszyscy z rodziny Ismaela przybyliśmy do namiotu mojego ojca, mój ojciec i matka dziękowali Panu, swojemu Bogu, i złożyli mu ofiarę i całopalenia.